Dzień dobry kochani, witamy was serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Przemysław mi powiedział przed chwilą, że on jest gotowy do nagrywania i że dzisiaj nagrywamy. Ja tak patrzę na siebie, mówię, dobrze, jeżeli chcesz, to proszę powiedz nam, jaki masz plan na dzisiejszy film.
Na dzisiejszy film jest taki plan, że po pierwsze chciałbym zwrócić uwagę wszystkim, że mam nową fryzurę i teraz od tego momentu, jak ściąłem włosy, moje życie się zmieniło o 180 stopni. Wstaję rano, biorę prysznic, szybko suszę włosy, one już są po prostu ułożone, więc tylko kwestia...
Oszczędność czasu,
Ale jaka, kurczę, nie sądziłem, że taka to będzie duża zmiana, jeżeli chodzi o moją gospodarkę właśnie własnym czasem, a
czyli jeszcze jeden etacik Przemysław może przytulić chyba.
<laughs> chyba już nie, i tak mam już dni za krótkie. Ale co, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć troszkę więcej o naszych perfumach. Pojawia się bardzo dużo pytań na naszych Instagramach odnośnie tego.
Nie tylko naszych.
Tak, to już dostaje i Anetka, i mama zapytania, żeby zdradzić jakieś szczegóły, więc stwierdziliśmy, że jak, a po co, a na co, a z kim i gdzie.
Kiedy, ile, a z kim? O, po co po mnie powtarzasz?
To ty po mnie powtarzasz.
<laughs>
<laughs>
No dobrze, Przemysław, bo tutaj wiesz, czas to pieniądz, jak to się mówi.
No, czas to pieniądz, także zaczynamy.
No to zaczynamy, Przemysław. Ja nie jestem przygotowany do nagrywania tego filmu, więc proszę bardzo tutaj poprowadź ten film.
Ale a tak to mówisz, że to jest twój kanał, a nagle mówisz, że nie jesteś przygotowany do filmu.
Dobrze, a więc kochani, ja kilka dni temu prosiłem was o zadawanie pytań na Instagramie. Mam tych pytań przygotowanych tutaj troszeczkę, ale Przemysław, chciałeś mówić o perfumach, więc najpierw zacznijmy od tego. Przemysław, ja cię proszę, ty mnie nawet nie denerwuj. Miałeś pociągnąć ten film, a już tutaj zrzucasz na mnie. Ja w ogóle nie wiedziałem, że my dzisiaj będziemy nagrywali.
Ty się powinieneś cieszyć, że ja cię motywuję.
Czy planujesz zmianę samochodu?
A co to ma wspólnego z perfumami?
No nie wiem. No ja nie jestem przygotowany na pytania w związku z perfumami, tylko ogólnie.
No ale otworzyłeś sesję Q&A, żeby zadawali pytania, no to
No ale nie o perfumach, tylko w ogóle. No dobrze, planujesz zmianę samochodu czy nie?
planuję zmianę samochodu za jakiś czas.
Ja nie planuję, bo nie stać nas na zmianę samochodu w tym momencie.
Ale to za daleko w przyszłości. Tak, planujemy zmianę samochodu, ale to za naprawdę jakiś taki bardzo odległy czas. Wybraliśmy w sumie już model samochodu, za jakim będziemy się rozglądać, jak nam budżet na to pozwoli, ale w tym momencie właśnie mamy inne inwestycje, które się dzieją. Po pierwsze właśnie te perfumy, które bardzo dużo naszego czasu, emocji, energii, budżetu pochłaniają. Z drugiej strony, jak już wiecie wszyscy, a jak mam nadzieję, że wiecie wszyscy, bo oglądacie wszystkie nasze filmy, że ostatnim czasem też zakupiliśmy działkę, więc dużo dzieje się też jeszcze w tym temacie, więc dopinamy teraz no już szczegół.
A kurek z pieniążkami jest tylko jeden.
No, skończyły nam się już skarpetki z pieniędzmi komunijnymi, także no cóż.
Kiedy twoje perfumy będą w sprzedaży? Kiedy nasze perfumy będą w sprzedaży?
No właśnie, no właśnie.
Tak powinno brzmieć to pytanie.
Myślę, że możemy tutaj powiedzieć taką przybliżoną datę, którą sobie wymyśliliśmy. Ona oczywiście jest realna, ale bardzo dużo rzeczy po drodze może się wydarzyć takich, że troszeczkę się to obsunie. Myślimy o 11 maja, że to będzie dzień premiery naszych zapachów strony internetowej. To będzie ten dzień, kiedy po prostu będziecie mogli kliknąć, zamówić i wyczyścić magazyn w pełni. I to jest bardzo ważne, o czym chciałem powiedzieć, bo wczoraj robiłem też live'a i odpowiedziałem na to pytanie i w sumie naprawdę całkiem sensownie, jak na mnie. Kochani, wy pytacie o doradztwo, pytacie, które perfumy powinniście zamówić, które są lepsze, które są fajniejsze. To są tylko dwa zapachy, które są obłędne, które są wyśmienite, które pachną tak, że ja nie mogę się na niczym innym skupić, ponieważ Przemysław się przed chwilą tak wypsikał, że unosi się tutaj w całym naszym ogromnym mieszkaniu. Oczywiście żartuję, ale naprawdę te dwa zapachy są tak piękne, są to zapachy dla kobiety, dla mężczyzny, niezależnie od płci, od wieku, od tego, co lubicie. Każdy tym zapachem, jednym i drugim, będzie się jarał. W ogóle chciałem zacząć mówić o czymś innym, a zmieniłem wątek.
Tak, więc ja się odniosę do tego, co powiedziałeś. Po pierwsze dostałem opierdziel zaraz przed wizją, że popsikałem się perfumami przed nagrywaniem, gdzie Patryk nie miał wcale planu na nagrywanie, wcale mi nie powiedział, że akurat będziemy się nimi tutaj psikać na wizji, więc dostałem opierdziel.
Ja się nimi psikam cały czas.
Z drugiej strony faktycznie data premiery, w którą celujemy, to jest 11 maja, więc teraz wszyscy nasi dostawcy, którzy nas oglądają i z nami współpracują, już wiecie, do kiedy trzeba wszystko dopiąć na ostatni guzik, aby ta data mogła się wydarzyć.
Boże, czujesz to?
Jezus, piękne są.
Kochani, uczcijmy to minutą ciszy. Żartowałem. <laughs> O Jezu, ale sobie napsikałem wszędzie. Te perfumy są bardzo oleiste. One są takie naprawdę... To jest produkt ekskluzywny, to jest produkt premium, to jest produkt luksusowy. Taki jak my.
Tak, ale już wspominaliśmy o tym w sumie w jednym z naszych wcześniejszych filmów, ale tak jeszcze, skoro mamy taki temat generalnie wokół tych perfum, to warto też jeszcze wspomnieć, że jak wiecie, zapachy dzielą się na takie trzy kategorie. Są to wody toaletowe, które mają stężenie tych takich olejków, kompozytów zapachowych do 10%. Są wody perfumowane, które mają stężenie między 10 a 20% i perfumy, które mają stężenie powyżej 20%. Aczkolwiek większość takich perfum dostępnych w drogeriach no nie przekraczają tej magicznej 30, a no nie, absolutnie nie mają, więc nasze perfumy mają stężenie 35%, więc jest to na perfumy bardzo dużo i są one takie bardzo intensywne.
No, nie mają, absolutnie
Nie są one duszące absolutnie, bo nie chcieliśmy takiego efektu osiągnąć, tylko żeby one naprawdę były bardzo intensywne, żeby były bardzo mocno wyczuwalne.
efektu. Teraz ja wtrącę, wczoraj popsikałem się perfumami raz, dwa, trzy razy o godzinie 10, tak mniej O godzinie 21, przed 21, jak wróciłeś z siłowni, Przemysław do mnie mówi, czy ty znowu się wypsikałeś? Ja mówię, absolutnie nie. Poszedłem potem się wykąpać i na nowo uaktywnił się ten zapach. To nie jest oczywiście tak, jakbyśmy się nimi psiknęli, ale tak przed snem, takie orzeźwienie, czuć tą nutkę tych zapachów. Ja bym w ogóle...
Czuć je cały czas na skórze. W ogóle generalnie jeszcze może wspominając od razu przy zapachach i terminie premiery, pierwotnie celowaliśmy w 1 kwietnia, czyli jutro, pojutrze, pojutrze.
Tak. To jest dla mnie bardzo ważna data, ponieważ jedna moja babcia ma tego dnia urodziny, a druga jest to rocznica jej śmierci i to jest dla mnie taki wyjątkowy, naprawdę wyjątkowy dzień i tak celowaliśmy i liczyliśmy, że może uda się 1 kwietnia z tym ruszyć, to było oczywiście kilka miesięcy wcześniej, no ale niestety nie udało się, tak po prostu miało być.
Ale chcemy wytłumaczyć Wam dlaczego. Zobaczcie, że tutaj mamy cały worek próbek zapachowych i tutaj dodatkowo zobaczcie sobie próbeczki, które mają etykietki. Ja się zawsze zastanawiałem, o co chodzi z tą chemią i naprawdę czuliśmy się jak chemicy przez ostatnie kilka tygodni, mieszając te próbki, próbując, dobierając zapachy tak, aby one w 100% odzwierciedlały, nawet w 200% odzwierciedlały to, co mamy w głowie i kochani, słuchajcie, udało nam się.
Mamy to!
Stworzyliśmy dwa idealne pod każdym względem zapachy, zapachy, z którymi my wiążemy wiele wspomnień, bo jest to taki miks zapachów, które nam chodzą po głowie, które zawierają takie nasze ulubione nuty zapachowe i stworzyliśmy naprawdę dwie idealne kompozycje zapachowe.
Czy ja mogę?
Teraz możesz.
Kochani, bardzo często pytacie nas, jakie nuty zapachowe, czym te perfumy będą pachniały. One będą pachniały wszystkim tym, co jest najlepsze, najfajniejsze, co się kojarzy z czymś przyjemnym i dobrym. Powiem wam, mogę powiedzieć, czy nie mogę?
Możesz, no pozwalam ci.
Powiem wam o jednym zapachu, a ty powiesz o drugim. Ten mój zapach, który jest po prostu moim faworytem, moją faworytą i ulubieńcem. Nuty głowy w tym zapachu mamy takie: bergamotka, zielone owoce oraz karmel. Nuty serca są to czerwona róża, paczula oraz bursztyn oraz nuty bazy jest to piżmo, drzewo sandałowe oraz wanilia. To jestem ja. To jest po prostu nic innego, to jestem ja zamknięty w pięknym flakonie, w ekskluzywnej butelce. No,
I ten zapach idealnie odzwierciedla, bez żadnych ograniczeń, dokładnie.
bez żadnych ograniczeń.
I ten zapach idealnie oddaje charakter Patryka, bo jest taki bardzo ekspresyjny. To jest zapach, który po prostu czuć od razu, który tak jakby unosi się, tak jak Patryk zawsze w filmach, wiecie, on jest bardzo ekspresyjny. Ja tylko muszę uważać, żeby nie dostać z łokcia w twarz.
Nie.
Proszę mnie tutaj nie bić na wizji. I te zapachy właśnie, ten zapach właśnie taki jest, że on jest taki bardzo ekspresyjny, ale jest z drugiej strony taki bardzo otulający, bardzo czuły, także naprawdę
To jest ten zapach. To jest to, co mamy, czym możemy się chwalić i dzielić z naszymi bliskimi, ponieważ to jest już ten konkretny zapach z tym stężeniem wyleżany, odleżany, przeleżakowany. I co ważne, według mnie z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, im dłużej to jest zamknięte najpierw w beczce, a później we flakonie, tym bardziej intensywne i jeszcze bardziej takie wyjątkowe te zapachy są.
tak. A teraz przechodząc do drugiego zapachu, zapachu, który jest odzwierciedleniem mnie i mojego charakteru.
Jest otulający, jest taki skromny, ale jest taki z przytupem, z pierdzielnięciem, że tak powiem.
Tak, dokładnie. Ten drugi zapach, w przeciwieństwie właśnie do tego pierwszego, jest taki bardzo przy ciele. To nie jest zapach, który tak ekspresyjnie się unosi, jak ten twój pierwszy, tylko on jest taki, unosi się, ale on zostaje taki właśnie przy ciele i on się fajnie komponuje właśnie z zapachem skóry, zapachem takim...
Ale też się unosi. Potu. <laughs>
No nie, no gdzie po? Ale słuchajcie, ostatnio się popsikałem też tymi perfumami, poszedłem na siłownię na bieżnię i po prostu czułem, że się pocę, to po prostu cały czas czułem te perfumy. One po prostu
No bo one są na bazie olejków, no bardzo są intensywne.
jak one są na skórze, to nawet jak zaczynamy się pocić, to po prostu ta skóra, która się zrasza, jakkolwiek by to nie zabrzmiało, wpływa jeszcze na ten olejek, na ten zapach, że to się unosi i generalnie tworzy się taka mega fajna aura i generalnie
Taka druga skóra, można powiedzieć, tylko z zapachem pięknym.
ten zapach właśnie w połączeniu z zapachem skóry tworzy po prostu idealną kompozycję i uważam, że to jest akurat fajny też zapach, bo każdy ma inne pH skóry, każdego skóra inaczej pachnie, więc ten zapach, te perfumy akurat będą się bardzo dopasowywały do tego, kto je będzie nosił, kto je będzie ubierał i to jest właśnie coś takiego, na czym
Do rzeczy, Przemysław, bo ja już się niecierpliwię.
mi bardzo zależało, żeby ten efekt osiągnąć. Te nuty zapachowe, które się tutaj znajdują, jeżeli chodzi o nazewnictwo, może one jakoś nie powalają, bo tak jest po prostu.
No są trudne, niektórych ja na przykład osobiście nie znałem,
Ale tworzą idealną po prostu całość. Nuty głowy to jest gałka muszkatołowa, kminek i drzewo różane. Nuty serca to jest tabako, skóra i głóg. Oraz nuty bazy to jest styrak, benzoes i zamsz. Więc to jest taki, z jednej strony z nazwy brzmi ciężko, jak się patrzy na tabako, skórę i zamsz, ale z drugiej strony on jest właśnie taki bardzo delikatny w tym swoim...
ale on nie jest absolutnie. To jest taki kożuszek, naprawdę, to jest tak przyjemny zapach, ja też go bardzo lubię, nie będę, mogę się nim, poczekaj, może ja się chcę czymś innym, tu mamy, ja też tu mam, tylko ciut jeszcze podszlifowany ty masz, ten ostateczny ja tutaj mam po prostu, żeby się nim nacieszyć.
Nie, ty się psikałeś przed chwilą tamtym. O matko. Nie, ale naprawdę my, słuchajcie, jesteśmy tak zajarani tymi zapachami. Mieliśmy wiele obaw, czy uda nam się osiągnąć właśnie ten nasz taki efekt, który chcieliśmy, żeby one były trwałe, żeby one były wyczuwalne, żeby one też były niepowtarzalne i udało nam się to osiągnąć. Długo nad tym pracowaliśmy, bo jak rozmawialiśmy wcześniej, jak wam mówiliśmy, dużo zmieniliśmy jeszcze w tych kompozycjach, poprawiliśmy te zapachy, więc one musiały wrócić z powrotem do Szwajcarii, gdzie były produkowane te kompozyty,
No kilka razy tak naprawdę, dlatego to wszystko trwa.
więc cały proces jeszcze trwał, przez to też nie mogliśmy do końca zdecydować się na nazwy perfum, więc cała ta taka szata graficzna też troszkę się była wstrzymana, więc teraz to jest naprawdę machina, która się napędza, która nas napędza jeszcze dodatkowo do działania, więc teraz mamy naprawdę jeszcze te 4-5 tygodni do tego, żeby podopinać wszystko na ostatni guzik.
Była wstrzymana. No i to, żeby one poleżały jak najdłużej, to jest dla mnie najważniejsze. Ja widzę, że w ogóle nie jestem dzisiaj potrzebny w tym odcinku, ponieważ Przemysław przejął go całkowicie, bardzo mi to odpowiada, bardzo mi to pasuje, tym bardziej, że ja już dosyć sporo na temat tych perfum i tej naszej marki opowiadam.
<laughs> No widzisz, to chciałeś, żebym ja miał plan. <laughs>
Kochani, teraz, co dla mnie jest istotne i ważne, tutaj oznaczymy Wam Instagram naszej firmy. Wyświetli Wam się tutaj, bardzo będziemy Wam wdzięczni, zapraszamy na ten profil, tam będą pojawiały się nowości, nowinki. Myślę, że tam najszybciej będzie wszystko pokazywane, także, no i oczywiście na stronie, ale jeszcze strona się kończy, jeszcze jej nie podajemy, no bo ona będzie uruchomiona w dniu premiery.
Tworząc generalnie te zapachy, to co chcieliśmy osiągnąć, to przede wszystkim to jest to, że zmysł węchu i generalnie zapachy wpływają na nasze emocje, na nasze samopoczucie i generalnie z zapachami pojawia się zawsze w głowie wiele jakichś takich wspomnień. Ja często tak mam, że na przykład jak gdzieś wchodzę i czuję jakiś taki znajomy zapach, to z tyłu mam głowy zaraz pojawiają mi się takie obrazy z przeszłości, z czym ten zapach nam się kojarzy.
Z czymś Ci się kojarzy.
I tworząc generalnie te zapachy, chcieliśmy wam przekazać cząstkę siebie, żebyście razem z tymi zapachami mieli okazję zacząć z nami wspólną taką historię. Oczywiście tworzycie z nami historię, będąc tutaj z nami na kanale i nam tak wspierając, kibicując i kibicując sobie też nawzajem, ale z drugiej strony to jest właśnie taki krok z naszej strony, żebyśmy my też mogli być razem z wami, żebyśmy mogli być w waszych domach, żebyśmy mogli tworzyć z wami waszą historię, wasze nowe wspomnienia związane.
I żebyście mogli nas jeszcze bardziej poznać, bo naprawdę korzystając, używając tych zapachów, no będziecie jeszcze bliżej nas, będziecie mogli naprawdę poznać to, jacy my jesteśmy, ponieważ te zapachy odzwierciedlają Twoją osobowość, moją osobowość, to jacy jesteśmy, na jaką jakość przede wszystkim stawiamy w każdej dziedzinie naszego życia, czy to będzie budowa domu, czy praca, czy nagrywanie, czy właśnie tworzenie swojej marki. To jest jakość, jaką my w życiu się kierujemy i jakiej też oczekujemy, korzystając z różnych produktów, z różnych miejsc, czy tworząc właśnie te wyjątkowe produkty.
Teraz czuję oba te zapachy, bo ty jesteś wypsikany jednym, ja jestem wypsikany drugim i teraz tutaj wokół nas stworzyła się taka aura, że czuję oba jednocześnie, więc generalnie fajne jest to połączenie.
No i one... Tak.
Pierwszy raz chyba mamy aż tak, że spsikaliśmy się tu blisko siebie i cały czas siedzimy i te zapachy się ze sobą łączą.
Bardzo fajnie się łączą, łączą się tak samo jak i my, dopełniają się i tworzą piękną całość.
Ale to chyba widać, że po prostu my jesteśmy mega szczęśliwi, bo wiemy, że udało nam się właśnie dopracować do ostatniego po prostu guzika, do ostatniej kropli, perfekcyjnie to, co mieliśmy w zamiarze, więc my jesteśmy mega szczęśliwi, że nam się to udało, bo naprawdę było to dużo, nas to też kosztowało stresu, nerwów, wiele wątpliwości, a naprawdę udało nam się osiągnąć to, co zamierzaliśmy od samego początku, więc teraz naprawdę jesteśmy tacy mega szczęśliwi.
Do ostatniej kropli. Ja myślałem, że to się nie uda.
Ja już bym chciał, żeby można było z tym wystartować, żeby...
Słuchajcie, ja jestem naprawdę dzisiaj tutaj w ogóle niepotrzebny. No to jest coś wspaniałego. Przemysław, mogłeś nagrać ten odcinek sam.
No ale widzisz, ja rzadko jestem kiedy tak nakręcony. Jestem nakręcony w tym momencie, kiedy jestem po prostu sfokusowany na coś i wiem, że akurat to jest w 100%, w 200% to, co chciałem zrobić i generalnie naprawdę mnie to tak napędza. W ogóle ostatnio jesteśmy tak mega <laughs> napędzani, nakręceni.
Ja dzisiaj po mnie tego nie widać, bo ja jestem w ciężkim szoku, bo ty nie masz takiej ekspresji i nie jesteś nigdy tak nabuzowany, więc bardzo mi się to podoba i jeżeli ja mogę dzisiaj sobie wychillować i pocieszyć się tak w sobie, bo zawsze ja tak się cieszę na głos, że to widać, a dzisiaj mogę sobie pozwolić na to, żeby być takim troszeczkę zawieszonym, zadumanym i niesamowicie szczęśliwym w środku.
U mnie to jest chyba takie po prostu połączenie tej takiej ekspresji z zadowolenia, z drugiej strony ze zmęczeniem, bo ja po prostu jak jestem zmęczony, to jestem jeszcze bardziej <laughs> nakręcony.
No a zamknęliśmy już wszystko, co było z tym związane.
Więc jeżeli pytalibyście się nas o rady, na przykład, który zapach byśmy wam polecali, to ja wam polecam oba jednocześnie, bo to jest po prostu to jest strzał w dwudziestkę.
I hurtowo.
<laughs>
Słuchajcie, tych zapachów też nie będzie na pewno tyle, że starczy dla połowy naszych widzów, dla połowy naszych obserwatorów. Pamiętajcie, że jest też jeszcze nasza rodzina, więc ja absolutnie bym nie zwlekał. Uskuteczniam tutaj teraz, może to jest słabe, ale telezakupy mango, ponieważ potem będzie problem, będzie niezadowolenie, bo naprawdę nie wiemy, w jakich ilościach się to sprzeda. Nie chcieliśmy też robić tego tak, wiecie, masowo i nie chcemy tego też wstawiać do żadnych centr handlowych, ani do żadnych takich sklepów z zapachami, ponieważ my robimy to dla nas i robimy to dla was, więc ja naprawdę bym nie zwlekał, bo tych zapachów jest nie za dużo. My już chyba dziękujemy, bo rozgadaliśmy się. Mieliśmy odpowiedzieć, czy odpowiadamy jeszcze na jakieś pytania?
A pokaż, co tam jeszcze masz ciekawego.
Przejrzyjmy może szybko te pytania, żeby nikt nie czuł się poszkodowany.
Wiesz, bo ja się tutaj tak nakręciłem, tak tutaj moją ekspresją uskuteczniłem, że możliwe, że nie odpowiedzieliśmy na te najważniejsze pytania, które się pojawiają.
Stwierdziliśmy, że wybierzemy tylko jedno pytanie i ono po prostu jest bardzo fajne, takie wartościowe. Czy uważasz, że YouTube zmienił Was? Dodał pewności siebie, otworzyliście się może bardziej na ludzi, bądź jeszcze bardziej się zamknęliście hermetycznie na otoczenie? Takie troszeczkę zagmatwane, bo to było w trzech okienkach, bo to było długie pytanie. Czy nas YouTube zmienił, czy dodał pewności siebie? Myślę, że tak. Myślę, że dodał nam.
Właśnie chciałem też to powiedzieć, że ja generalnie jestem osobą bardzo zamkniętą, bardzo taką <laughs> skupioną na swojej pracy, nie jestem tak bardzo ekspresyjny, a YouTube pozwolił mi się otworzyć.
Właśnie widzę. I nie jesteś wylewny.
Nie jestem wylewny, tak, a YouTube pozwolił mi się otworzyć. Ja zawsze miałem gdzieś tam kompleksy związane z moją wadą wymowy, więc jak miałem przegłaszać jakieś, nie wiem, recytować wiersze w szkole, czy głosić jakieś prezentacje, to zawsze to była dla mnie masa stresu, nerwów, nigdy tego nienawidziłem, bo bałem się, że ludzie będą na mnie patrzeć, że będą mnie oceniać, że poddam się właśnie takiej krytyce, a YouTube pozwolił mi wyzbyć się tych takich moich lęków, bo generalnie wiem, że no nie jestem idealny, mam tą wadę wymowy i seplenie.
No nie jesteś speakerem ani jakimś prezenterem.
Trudno, trudno, ale jest to tak jakby nieodłączna część mnie, więc na pewno mi YouTube dodał bardzo dużo odwagi i takiej pewności siebie. No i wydaje mi się, że tobie też, bo też zawsze miałeś gdzieś tam takie kompleksy.
A to nie z tego profilu, a to nie z tamtego profilu, a to coś źle powiedziałem, a teraz naprawdę bardzo naturalnie czuję się tutaj przed kamerą.
No.
Oczywiście jestem jeszcze czasami zblokowany, zwłaszcza w miejscach publicznych, jak nagrywamy, to mnie krępuje, ale względem tego, że boję się przeszkadzać innym, jak jesteśmy gdzieś w restauracji. Wszyscy no są tam, żeby odpocząć, zrelaksować się, żeby spędzić czas z drugą osobą albo ze swoją rodziną, ekipą czy przyjaciółmi. A no my wtedy nagrywamy, wtedy wiadomo, trzeba mówić głośniej i tak dalej. Ja w tych momentach się nie czuję komfortowo, ale to ze względu bardziej na ludzi. A druga część pytania, czy coś jeszcze zmienił, czy jesteśmy bardziej zamknięci? Ja na pewno tak. Bardzo zweryfikowaliśmy nasze przyjaźnie, nasze znajomości, osoby, które życzą nam niby dobrze, a okazuje się, że tak wcale nie do końca jest. Takich osób już przy nas nie ma. Zostało ich bardzo malutko, ale to są znajomości sprzed lat.
I ta pewność siebie, którą dał nam YouTube, pozwoliła nam na to, żeby faktycznie no, oddzielić troszkę to, co no nie...
Ziarno od plew, czy jak się to tam mówi?
Tak, dokładnie. Więc wydaje mi się, że...
Może to nie jest najładniejsze określenie, oczywiście wszystkie znajomości, które mieliśmy, my je doceniamy, szanujemy każdego i tutaj absolutnie nie chodzi o to, żeby kogoś tutaj obrażać czy oczerniać, tym bardziej, że my z nikim tak naprawdę w negatywnych stosunkach, w negatywnych kontaktach się nie rozstaliśmy, po prostu pewne osoby w naszym życiu pojawiają się po coś, później przychodzą nowe, inne odchodzą i tak wygląda najnormalniej w świecie życie.
No i czasami do niektórych znajomości po prostu wraca się po latach, bo trzeba do nich dojrzeć Tak po prostu jest, więc uważamy, że nigdy nie warto palić ze sobą mostów, nawet jeżeli gdzieś tam się drogi rozchodzą, bo nigdy nie wiadomo, kiedy spotkamy na naszej drodze osoby, z którymi kiedyś właśnie mieliśmy dużo wspólnego.
Tak, ja w ogóle mogę powiedzieć, że chyba z każdą osobą, z którą byliśmy zżyci, z którą mieliśmy kontakt, jakby teraz do mnie te osoby zadzwoniły, do nas jakby zadzwoniły, byłyby w potrzebie czegoś by, nie wiem, trzeba było im po prostu najnormalniej w świecie pomóc, to my wstajemy na nogi, jedziemy, pomagamy, ogarniamy. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żebyśmy zakończyli ten film spontaniczny, którego nie planowaliśmy, którego miało nie być. My teraz idziemy się pakować, przed nami fajny weekend, naprawdę bardzo taki w naszym stylu, w naszym miejscu i w ogóle będzie obłędnie, genialnie i fajnie. Dziękujemy Wam za to, że byliście dzisiaj z nami. Tutaj jest Instagram Przemysława, tutaj wyświetli się Wam mój Instagram. Zapraszamy Was na nasze profile. Bardzo nam miło było dzisiaj i cieszę się, Przemysław, że ten odcinek przejąłeś, poprowadziłeś. <laughs> Mam nadzieję, że będzie tak częściej. My Wam dziękujemy raz jeszcze. Do zobaczenia, kochani. Pa!
Pa!